Czy powinniśmy się martwić? Po komentarzach Donalda Trumpa to pytanie zapewne nurtowało każdego Europejczyka przez ostatnie kilka dni. Jednym z celów tego kanału zawsze było to, żebyśmy w Polsce mogli lepiej zrozumieć amerykańską politykę, gdzie nic nie dzieje się bez powodów, a jest mnóstwo niuansów. Ale nawet ja, w takiej pozycji, w jakiej jestem, nie mogłem zrozumieć wypowiedzi Donalda Trumpa. Dlaczego kłamie, że Zełenski jest dyktatorem lub że Ukraina rozpoczęła wojnę? Jednak wypowiedzi Marco Rubio i innych członków administracji Donalda Trumpa nieco wyjaśniły mi sytuację i chcę się z tym dzisiaj z wami podzielić. Gwarantuję, że pod koniec tego filmiku będziecie trochę bardziej spokojni. Oglądacie kanał Blah Blah U S A. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają kanał, bardzo mi to pomaga. Jeśli chcesz zdecydować się na wsparcie, to za to dostaniesz dostęp do Discorda, gdzie często piszemy o tych najciekawszych wydarzeniach. Zacznę od krótkiego podsumowania sytuacji. Donald Trump w swoich wypowiedziach i postach na temat Ukrainy, szczególnie w ostatnim czasie, wyraził wiele kontrowersyjnych opinii. Twierdził, że Ukraina jest odpowiedzialna za rozpoczęcie wojny z Rosją, co jest oczywiście niezgodne z faktami, ponieważ to Rosja zaatakowała Ukrainę w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nazwał prezydenta Ukrainy Władimira Zełenskiego dyktatorem bez wyborów, sugerując, że powinien szybko negocjować pokój, bo inaczej nie będzie miał kraju do rządzenia. Oczywiście to jest ironiczne, skoro to Putin jest dyktatorem, a Trump nic o tym nie mówi. Jak ma Ukraina teraz przeprowadzić wybory w trakcie stanu wojennego? Jak ma to zrobić, kiedy około pięć milionów Ukraińców wyemigrowało z kraju po wojnie, a miliony mieszkają pod okupacją rosyjską? Oskarżył Zełenskiego o kradzież miliardów dolarów z pomocy U S A i stwierdził, że jego poparcie spadło do czterech procent, choć nie podał źródła tych danych. Najnowsze sondaże wskazują na znacznie wyższe zaufanie do Zełenskiego w okolicach pięćdziesięciu pięciu procent poparcia. Musiałem te posty i te słowa Donalda Trumpa przetrawić i po jakimś czasie doszedłem do wniosku, że najgorszy element tego nie jest nastawienie Trumpa, tylko te kłamstwa i przepisywanie historii. Kiedy Rosjanie zaczną się robić coraz bardziej agresywni wobec NATO, na przykład krajów bałtyckich, nie wiem, kto będzie miał teczkę alternatywnych faktów, które przekonają Trumpa do myślenia czegoś błędnego. Wiem, że na przykład Tucker Carlson, który ma dobry dostęp do prezydenta, jest dość sceptycznie nastawiony wobec Sojuszu Północnoatlantyckiego. A więc przejdźmy do najważniejszej części tego odcinka, czyli trzech powodów, dlaczego Trump jest w mojej opinii źle nastawiony wobec Zełenskiego. Po pierwsze, wybory dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oczywiście Zełenski otwarcie nie poparł żadnego kandydata w wyborach w Stanach Zjednoczonych. To byłby niesamowicie głupi ruch, taki zakład, że jedna strona wygra, a jak nie, to będzie miał kłopoty.
A więc nic nie powiedział, ale przyleciał do Stanów Zjednoczonych. Wtedy spotkał się osobno z Bidenem, Kamalą Harris i z Donaldem Trumpem, z prezydentem i oboma kandydatami, żeby było porówno. Ja bym i tak unikał takiego spotkania, ale co Zełenski zrobił, czego już na pewno nie powinien? Po zaproszeniu gubernatora stanu Pensylwanii Josha Shapiro, demokraty, pojechał do fabryki broni, gdzie Shapiro go oprowadził. Problem był taki, że na miejscu było dużo polityków Partii Demokratów, a żadnych republikanów, co nie wyglądało dobrze. Republikanie porównywali to z pokazaniem się na wiecu wyborczym. W sytuacji Zełenskiego nigdy nie powinien dopuścić do takiej interpretacji wydarzeń. Trump sam stwierdził w przemówieniu w Pensylwanii dwudziestego trzeciego września, że Zełenski chce, żeby wygrali wybory tak bardzo, mówiąc oczywiście o demokratach. Po drugie, umowa o minerały. Sekretarz stanu Marco Rubio, doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Mike Waltz i specjalny dyplomata Steve Witkoff zostali wysłani przez Donalda Trumpa do negocjowania zakończenia wojny. Podobno według niedawnego wywiadu sekretarz Marco Rubio powiedział, że ustalili z Zełenskim umowę, w której Stany Zjednoczone przejmą część własności metali ziem rzadkich na Ukrainie. W zamian Stany Zjednoczone byłyby aktywnie zaangażowane na ziemi w Ukrainie. Owszem, w kwestiach biznesowych, ale Stany Zjednoczone miałyby już przynajmniej jakiś interes w Ukrainie, co naturalnie oznaczałoby, że dwa kraje się zbliżają, a U S A na pewno nie będzie chciało oddać tej ziemi Rosji. Ta umowa, podobno, nie znam detali, nie była bardzo korzystna dla Ukrainy pod względem pieniężnym, ale prezydent Zełenski powiedział Marco Rubio, że musi tę umowę przegadać u siebie w parlamencie. Według Rubio, prezydent Zełenski później przez następne kilka dni otwarcie mówił w Ukrainie i za granicą, że ta umowa była bardzo słaba i że ją jednoznacznie odrzucił. Możliwe, że to nieporozumienie, ale nie myślę, że Rubio kłamie. To w mojej opinii po prostu nie jest taka osoba. Wystarczy popatrzeć na to, że w Senacie został potwierdzony głosowaniem dziewięćdziesiąt dziewięć do zera. Mówię tutaj o najbardziej lewicowych członkach Senatu, jak Bernie Sanders czy Elizabeth Warren. Wszyscy głosowali, żeby Marco Rubio został sekretarzem stanu. Chcę przez to przekazać, że według mnie Rubio jest chyba najbardziej wiarygodnym członkiem administracji Donalda Trumpa. Ale czemu to wszystko jest problemem? Podobno według Rubio, jak Trump się dowiedział o sytuacji, ponownie był wściekły, bo czuł, że Zełenski zrobił go w konia. Z ostatnich godzin tak naprawdę wiemy, że najprawdopodobniej dojdzie do jakiejś umowy o metale ziem rzadkich. Gdyby moim priorytetem było bezpieczeństwo mojego własnego kraju, to w stu procentach chciałbym, żeby Amerykanie mieli finansową zachętę, żeby go bronić. Po trzecie i tak naprawdę najważniejsze, komentarz Zełenskiego o dezinformacji. dziewiętnastego lutego Zełenski zorganizował konferencję prasową w Kijowie, po raz pierwszy bezpośrednio odnosząc się do słów Donalda Trumpa. Oskarżył Trumpa o życie w przestrzeni dezinformacji i powtarzanie kłamstw pochodzących z Rosji. Zełenski powiedział: widzieliśmy tę dezinformację, rozumiemy, że pochodzi z Rosji, wskazując na cztery procent poparcia dla Zełenskiego.
Zasugerował, że Trump jest uwięziony w bańce dezinformacyjnej, kształtowanej oczywiście przez Moskwę. W obronie swojej legitymacji odrzucił wezwanie Trumpa do wyborów, zauważając, że ukraińskie prawo ich zakazuje w czasie wojny i stwierdził, jeśli ktoś chce mnie teraz zastąpić, to się nie uda. Wyzwał wysłannika Trumpa Keitha Kellogga, by przeszedł się ulicami Kijowa i zapytał Ukraińców o ich zaufanie do niego, Putina i Trumpa. Skrytykował spotkanie w Rijadzie, mówiąc, że pomogło ono Putinowi wyrwać się z lat izolacji i ostrzegł, że pominięcie Ukrainy w takich dyskusjach jest bardzo niebezpieczne. Później napisał na Xie: nigdy nie możemy zapomnieć, że Rosją rządzą patologiczni kłamcy. Nie można im ufać i trzeba na nich naciskać. Słuchajcie, ja tak naprawdę z większością tego, co Zełenski powiedział, się zgadzam. Myślę, że to jest prawda, ale on bardzo dobrze wie, że on nie może tak ostro jechać po Trumpie, przynajmniej w czasie, kiedy Trump narzeka, że tyle pieniędzy Stany Zjednoczone wysłały Ukrainie. Po prostu słaby strategiczny ruch, kiedy Zełenski wie, że ma do czynienia z taką osobowością jak Donald Trump. J D Vance i Elon Musk od razu wskoczyli na X i zaczęli krytykować wypowiedzi Zełenskiego, mówiąc podobne nawet rzeczy do mnie, że to jest zupełny brak strategicznego planowania. Oczywiście nie można Rosjanom ufać i trzeba na nich naciskać, ale w tym momencie to nie jest sposób do wynegocjowania zakończenia tej wojny. Donald Trump, jak czuje się zaatakowany, to zawsze spróbuje uderzyć z powrotem dwa razy mocniej. Stąd brał się baraż niesamowicie agresywnych i oczywiście fałszywych wpisów na mediach społecznościowych. Nie myślę, że do nich jest jakiś element strategiczny, ale nie chcę was złudzać, mówiąc, że żadnej strategii nie ma. Po pierwsze, Zełenskiego i Ukrainy nie ma na negocjacjach z Rosjanami, na przykład ostatnio w Rijadzie, dlatego że Amerykanie czują, że Ukraina nie pomoże, a bardziej utrudni sytuację. Ale to nie znaczy, że oni są totalnie odizolowani. Ostatnio generał Kellogg był i możliwe, że dalej jest na Ukrainie, gdzie negocjuje z Zełenskim koniec konfliktu. Następny fakt, który myślę, że wiele ludzi zupełnie omija, to to, że taki atak na Zełenskim może być dla niego dość pozytywny. Wiemy już, że jego poparcie w mediach na świecie i najprawdopodobniej u siebie w kraju wzrosło po atakach Donalda Trumpa. Nie wiem także, jak wyglądają rozmowy liderów za zamkniętymi drzwiami, ale prezydent Zełenski, jeżeli byłby twarzą negocjacji na zakończenie wojny i końcowe wyniki wyglądałyby tak, jak myślimy, że będą wyglądać, to znaczy, że Ukraina straci rejony, które teraz są kontrolowane przez Rosję, to będzie dla Zełenskiego wyglądało jako porażka, bo on otwarcie mówi oczywiście, że będzie walczył o każdy centymetr Ukrainy.
Tak jak to wygląda teraz, jak on nie jest częścią negocjacji, może wrócić do Kijowa i powiedzieć swoim ludziom, że Donald Trump i Ameryka zmusili nas do takiej umowy. Wszyscy tak naprawdę w takim przypadku wygrywają. Zełenski do samego końca walczył o swoje i jest bohaterem. Donald Trump otrzymał pokój, a Putin także będzie mógł wrócić do Rosji i ogłosić, że wygrał wojnę. I tak naprawdę tak właśnie wojny się kończą, jeżeli nie ma oczywistego przegranego. Każda strona musi mieć argument, że wygrała. Alternatywa jest następująca. Wojna się dalej toczy, a młodzi mężczyźni, Ukraińcy i Rosjanie giną. Jest ryzyko celowej lub przypadkowej eskalacji, w której Zachód będzie musiał reagować. Bez jakiegoś niesamowitego wsparcia od Europy czy od Stanów Zjednoczonych, Ukraina raczej nie będzie mogła odbić swojej ziemi i tak naprawdę front konfliktu utrzymuje się bez końca. Taka bardzo zimna i smutna prawda jest taka, że czysto ze względów geopolitycznych od strony U S A i Europy kontynuacja tej wojny nie jest negatywną rzeczą. Prawda jest taka, że inwestycja kilkuset miliardów dolarów od strony Zachodu w zamian za zniszczenie dużej części rosyjskiej armii jest naprawdę dobrą inwestycją. Dodatkowo, i znowu to są okropne realia, żaden amerykański lub unijny żołnierz nie zginął w tej wojnie. A więc czysto ze względów realistycznej geopolityki Stanów Zjednoczonych i Zachodu nie powinno być żadnych problemów z tym, żeby ta wojna się kontynuowała. Donald Trump o tym bardzo dobrze wie i to jest interesujące, że on tak bardzo chce, żeby ta wojna się skończyła i za to myślę, że trzeba go pochwalić. Konserwatywni członkowie kongresu, jak na przykład senator Lindsey Graham, krytykowali wypowiedzi prezydenta. New York Post, czyli prawicowa gazeta, opublikowała na pierwszej stronie prawdziwego dyktatora, czyli Putina. Babylon Bee, czyli prawicowa strona z satyrą polityczną, śmieje się, że Donald Trump przez cały czas mylił Rosję i Ukrainę. Klasyczni konserwatywni komentatorzy polityczni, choćby Ben Shapiro, który jest dużym fanem Donalda Trumpa, także krytykowali jego wypowiedzi. A więc jakbym był szczery, to tak naprawdę około trzydzieści procent amerykańskiego społeczeństwa w pełni popiera takie zachowanie prezydenta. Oczywiście tutaj mówię o postach na mediach społecznościowych, a nie o chęć zakończenia wojny. To jest odzwierciedlone w sondażach. Dopiero ostatnio opublikowano, że wiele najnowszych sondaży notuje spadki w poparciu Donalda Trumpa od minus cztery do minus siedem. Wiele osób ma szczególne problemy z Elonem Muskiem, ale to już jest temat na inny dzień. Czasami trzeba przyznać, że niestety Trump jest po prostu taki, jaki jest. Nie jest przywiązany do prawdy ponad wszystko, jest do bólu nieprzewidywalny, ale jeżeli efekt końcowy jego pracy będzie taki, że rzeczywiście dojdzie do najlepszej umowy, jaka jest możliwa między Rosją a Ukrainą, to sposób, w jaki on to zrobił, nie będzie zapamiętany. Będziemy pamiętać efekt końcowy.
To jest najprawdopodobniej prawda, że akurat w tym momencie to tylko jego administracja byłaby w stanie wynegocjować pokój. Nie wyobrażałbym sobie, jak do tego podeszłaby administracja prezydenta Partii Demokratów, która by się nie dogadała z Rosjanami, dlatego że nie chcieliby odsunąć Zełenskiego na bok, co oznacza, że wojna by się dalej toczyła. Uwierzcie mi, to mi się nie podoba, ale w mojej opinii taka jest po prostu prawda. Przypominam wam, że jeżeli ten filmik wam się podobał, to zachęcam do dania łapki w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby was następne filmiki nie ominęły. Skomentujcie, co wy myślicie o tej sytuacji. Kliknijcie na filmik na ekranie, żeby dowiedzieć się więcej o amerykańskiej polityce. Oglądacie kanał Blah Blah U S A.